No, teraz widzę, jak pływają rekiny. No i jeden to już prawie na mnie tutaj naciera. Przepiękne wrażenie. Witam młodzieży. Parę słów do tych, którzy będą oglądać nasz materiał. Sala internetowa z tego programu Aktywna Tablica. Wszystko na wysokim poziomie. Efekt ponad 250 tysięcy złotych, które znajdują się w tej pracowni. Życzę młodzieży tu obecnej, ale i wszystkim, którzy będą z tej pracowni korzystać, by wiedza i umiejętność była na wysokim poziomie, bo temu to służy, a czasami także i do zabawy, i do tego, żeby po prostu trochę pobajerować sobie na tym nowoczesnym sprzęcie. Wy żyjecie tym wszystkim, ja jestem troszeczkę w plecy, jeśli chodzi o te techniki informatyczne. Muszę się wspomagać w swojej pracy także osobami, które są o wiele lepsze, ale gratuluję Wam różnych historii, które tu potraficie sobie robić, projektować. Piękna sprawa. Nie jest to jedyna pracownia, która została wykonana w ostatnich miesiącach. Niedługo pokażemy także kolejne pracownie, które jeszcze docierają się co do ostatecznego otwarcia. Ale to jest taka świetna inwestycja w przyszłość, która jest po prostu nie do zastąpienia. Ona musi być w szkołach, a te komputery, które mieliśmy do tej pory, no niestety muszą trafić na złom, bo już do niczego się nie nadają. Więc ten piękny dzień mikołajkowy, bo dzisiaj Mikołaj, myślę, że w szkole numer 2 całkiem fajnie się sprawdził. Nie tylko cukierki, ale trochę nowoczesności. Pozdrawiam.